Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj z paczuszki, tej, o której już wiecie, że zamówiłam z Zielonego Parapetu. Zapraszam serdecznie, zobaczcie, co sobie kupiłam. Yy, trochę akcesoriów, no i roślinki, więc zapraszam do oglądania. Paczka nie jest duża, yy, mąż się zdziwił, że taka malutka i taka leciutka. Będziemy sobie opakowywać rzeczy po kolei, tak jak lecą w paczce. Ja ją tylko otworzyłam, by aż tak nie hałasować. Tutaj mamy wypełnienie. Jedna roślinka. O, ja już coś tutaj widzę. Tutaj druga. I tutaj ta sama. Jest tutaj heatbag, on jest cieplutki i powiem Wam, że ta paczka stała, o, no nie widzicie mnie, stała od godziny trzynastej albo jedenastej, ale była w zamkniętym pomieszczeniu do odbioru, w związku z tym ona nie marzła, więc ten heatbag też specjalnie nie, no nie, wy, nie wystygł, no, nie wychłodził się. Teraz chciałabym zacząć od tego, co jest pod spodem. Więc rozerwę tylko ten karton. I wyciągnę to, co jest pod spodem. Ziemi się troszeczkę sypie od spodu. Sprawdźmy, jak to jest zabezpieczone. No praktycznie doniczki są niezabezpieczone. Zobaczcie to. Jedna, druga, te małe roślinki nie. Tu ta większa i dłuższa ma zabezpieczoną podłoże. Ja mam tutaj tak, grzędki kokosowe, czyli chipsy. Ja pierniczę, ja tego kupiłam tak mało. Chyba będę musiała jednak wybrać się do Obi, bo to mi starczy na, nawet nie wiem na ile. Ja jeszcze jedne mam, takie małe.
O, tutaj się zrobiła jeszcze dziurka w podłożu. To jest bigos. Podłoże uniwersalne do roślin doniczkowych, nie tolerujących nadmiaru wody. Do tego chcę posadzić hoję. Zastanawiam się tylko, czy mi do tej latifolii tyle tego bigosu starczy, ale mam chipsy, to najwyżej sobie zrobimy jeszcze. Potem mam ach, Seramis. Yy, tak wzięłam, bo spróbujemy coś do seramisu włożyć, yy, więc będziemy próbować, znaczy ja będę próbować. Może przy okazji ktoś się na moich błędach pouczy. No i mamy obręcze. Kupiłam chyba trzy. A nie, kupiłam dwie. Myślałam, że dla Zamio będą dobre. Jakiego Zamio? Dla Sansy, bo pamiętacie, że spięłam ją gumką, gumką, przepraszam. Ale jakoś nie wydaje mi się, tam powinna być bardziej okrągłe. Muszę porozmawiać z dziadkiem, czy coś tam znajdzie. No i jeszcze podkładki drenażowe, tylko że one są dość malutkie. No ale na mniejsze dwunastki, chyba czternastki powinny być dobre. I to jest wszystko z tych akcesoriów. Zajęło nam to cztery minutki. To sobie odłożymy. A teraz roślinki. Zacznijmy od tych maluszków, które nie są zabezpieczone podłożem. I od razu drugie. O, to jest bujniejsze. Napiszę Wam ceny. Kalansze omszone. Tak, ja dawno nie miałam żadnego kalansza. Jak miałam jakieś kalansze, to one było z tego, wiecie, z marketu. E, moje jedyne zjadło mi wełnowiec. A to jest takie włochate, śliczniutkie. Zobaczcie, jakie ma brązowe e, końcówki, e, tak, czubki gęściutkie, fajne. Nawet nie wiem, czy jedna doniczka nie będzie dobra dla tego kalansze. Jest piękniutki. Mm. Trafi na moje okno w salonie, gdzie obecnie jest strasznie napchane, ale tak, jak tylko się oporządzi, to tam trafi. <laughs> Śliczniutkie. Cenę napiszę Wam za, za chwileczkę. Pojawi się ona pod spodem, ale no one nie były drogie, one były nawet w promocji. Paszporty oczywiście mają, tylko tak jak mówię, jedyny ich błąd, no tutaj z tych roślinek się akurat sypało. Więc szkoda, że się sypało, no ale cóż, no będzie trzeba stół powycierać. Mam to dwie takie. I już się domyślamy, tu mamy wąsa. Może nożyczkami.
O, patyczek. Znowu pionizujący, ale już się domyślacie. O, mamy to. Aha. Hoja erytmina. Tak dobrze mówię? Ona była najdroższa z tych całych moich zakupów. Znaczy łącznie wszystkie akcesoria i wszystko wyszło drożej niż ta jedna hoja. Ale y, zobaczcie na aktywny wąs i ten wąsik to już ma listki na początku, zapoczątkowane. Tutaj będą listeczki i tutaj będą listeczki, a tutaj już się trochę ten wąs us-, ususzy. A może niekoniecznie, ale długo, długaśny. Ma ładne te liście. To mi się właśnie spodobało w tej hojce, że to, te liście są takie nieregularne. Widzicie to? Jakby coś jej nie pasowało, jakby ją ktoś poszczępił. No, tak wygląda. Liście są ciemnozielone, błyszczące, niezbyt długie. Ten najdłuższy jest wielkości mojego palca, najdłuższego, czyli środkowego. No i tak ta hojka się prezentuje. Ja bym tu chciała zobaczyć, czy tu widać jakieś korzonki. No ale to sobie zobaczymy przy przesadzaniu tych roślinek, bo ja teraz nie będę Wam tutaj szumić. Króciutko było. Więc poznaliście pierwsze roślinki z mojego unboxingu pierwszego. <laughs> Mam nadzieję, że jest lepiej niż było. Nie wracajcie do starych filmów. Bez dwóch zdań. Paczka super, nic nie latało. Zielony Parapet zawsze robi takie schodkowe te paczki. Ta była malutka, więc schodek poziomy. Podłoże na spodzie, roślinki na górze. Wszystko było super, hitpack gorący. Gdyby wszystkie roślinki były zabezpieczone przed wysypywaniem się podłoża. No, następnym razem powiem, no, zobaczymy sobie, jak to wygląda w korzeniach. Ale myślę, że następny raz, o może tą hoję przesadzimy z tą hoją z festiwalu roślin, skoro mam już podłoże, czyli latifolium. A zrobimy to razem. Dobra, to żegnam się na dzisiaj z Wami. Mam nadzieję, że taki króciutki unboxing Wam się spodobał. Dajcie znać, co sądzicie o tych piękniutkich, omszonych kalansze, kalanchoe.
Nie wiem jak i o tej hoi. Wszystkiego dobrego. Żegnam Was bardzo serdecznie i do następnego. Pa!